Aaaa! Kurwo! O, pół centymetra.
Siema YouTube, dzisiaj robimy challenge. Sprawdzimy, który z nas lepiej oszuka własny układ nerwowy i pokażemy wam trik, jak zwiększyć moc w 10 minut. Dzisiaj będziemy testować PAP, czyli postaktywacyjną potencjację. Jest to taki trik, że na przykład jeśli zrobimy przysiad na wysokim procencie ciężaru maksymalnego, to później skoczymy wyżej albo będziemy biec szybciej. Dużo sprinterów korzysta z tego przed biegiem głównym na stadionie. 5 minut przed takim wyjściem na stadion robią na przykład przysiad 150 kg, wychodzą, ustawiają się w blokach i to daje im dużo większe rezultaty często, bo to bardzo zależy od przypadku. I my dzisiaj będziemy to testować na tym, jak wyciskanie leżąc sztangi wpłynie na wypchnięcie piłki lekarskiej 5-kilogramowej przed siebie. Że mierzymy wynik, ile każdy z nas rzuci przed siebie piłką lekarską, wypychając ją sprzed klaty. Później każdy z nas pociśnie na ponad 80% ciężarze swojego maksa wyciskanie leżąc i następnie odpoczniemy. Tu właśnie będzie trik, bo każdy z nas będzie musiał oszacować ile. I powtórzymy jeszcze raz sprawdzian rzutowy.
Słuchajcie, dzisiaj kto przegra, to jego kompromitujące zdjęcie ląduje na Insta Warszawski Koks, także zapraszamy już teraz na Insta Warszawski Koks.
Test będziemy robić tak, że odtwarzamy ruch wyciskania jak najbardziej dynamicznym ruchem, czyli wypchnięcie piłki przed siebie na jak najdalszą odległość. Dotykamy dupą do blaszaka. No i oczywiście góra może się oderwać, ale dupę Paweł będzie pilnował, a ja idę odmierzać.
Gotowi? Mocno! Mocno! No!
O kurwa.
Ale mniejszy napis.
O kurwa, jakie to kruche jest.
Delikatniej.
To weź.
Ja dupa.
Gotowi?
No dobra.
No.
Bo ja nie
Dobra dupa.
Dawaj, przypierdol.
mam kredit.
Jest, odrobinę dalej.
O, dalej.
Tu gdzieś będzie.
Dupa przylega, można rzucać.
Ciekawe, ile pójdzie do przodu, kurwa.
3, 4.
Nie, stop, stop, dupa nie przylega.
Dupa, dupa. 3, 4. Mocno!
Ogień!
Tyle samo.
Dalej, dalej.
Dokładnie tyle samo.
Nie no, jebnęło tu, zobacz.
Ciut. No.
Nie czuję w chuj tego ruchu.
No. Tak?
Dupę ma?
Dobra.
Ma dupę.
Aaaa!
Tu?
No.
Tu nie chodzi o to, żeby pobić ten wynik tutaj sami ze sobą, tylko chodzi o to, żeby go poprawić. To znaczy testujemy, czy on się poprawi. Teoretycznie powinien.
Aaaa!
Bliżej. Kurde!
Aaaa!
Pierwszy najlepszy.
Dobra, teraz będę patrzył dokładnie.
Bliżej. Dawaj mocno, krzyknij. Aaaa! Aaaa! Krzyknij! Mocno! Aaaa! Jest!
Fajna zabawa.
Mocno! Dawaj! Ej! Daleko!
Oderwałem dupę.
Słabo mi poszło.
Mocny!
On ma lepiej z wysoka, dłużej spada, wiesz?
Dawaj szybki, szybki! Aaaa! O kurwa!
O!
Mocno!
No to idziemy się aktywować.
Lecimy.
Pompować.
A wy nie zapominajcie o pay-per-view, bo jest to transmisja pay-per-view, czyli zostawcie łapkę w górę, naciśnijcie przycisk subskrypcji, bo lecimy do 700 tysięcy. 60 kg.
Każdy z nas powinien teraz sobie dobrać ciężar powyżej 80% ciężaru maksymalnego, bo to najlepiej aktywuje układ nerwowy. Robią też ludzie na niższych, ale z reguły to dawało słabsze wyniki. No i blisko maksa, czyli na przykład jeśli weźmiemy 85%, pewnie warto zrobić ze 4 powtórzenia. Ja będę celował 120 na 4.
Ja ostatnio w planie robię sobie wyciskanie wąskim chwytem i też tutaj myślę, że to się fajnie przełoży, no bo w sumie piłkę wypychamy z takiego rozstawienia.
Tak, właśnie dobrze, że mówisz, bo im bliższy biomechanicznie ruch będzie do tego dynamicznego, tym lepiej się to powinno przełożyć.
Ciekawe, czy suwnica lepsza od przysiadu.
Nie. Bo suwnica w ogóle nie angażuje pleców.
No ale jak Ponczu się będzie rozgrzewał, to ja może powiem, bo w swoim epizodzie, kiedy miałem trening ukierunkowany pod moc, to właśnie doświadczałem na niektórych treningach, że po ciężkich przysiadach szedłem grać w kosza i też sobie testowałem wyskoki. Rzeczywiście było tak, że skakało mi się lepiej, ale też wydaje mi się dużym czynnikiem jest ogólnie zebrane zmęczenie. Na ile jesteśmy zmęczeni w trakcie naszego chociażby bloku treningowego. Nie zawsze się to sprawdzało.
No i możecie pisać, jeżeli chcecie zobaczyć taki odcinek, gdzie będziemy mierzyć skok dosiężny, to zostawcie komentarz na dole. Możemy jeszcze stestować oprócz wyskoku.
Właśnie chcę powiedzieć, w czym to może pomóc. Rzut oczywiście taki jak dzisiaj, rzut za siebie, do tego można wykorzystać martwy ciąg, nawet kopanie. Siłę kopnięcia można, w sensie moc kopnięcia można poprawić no jakimś przysiadem. Zmiana kierunku nawet można w ten sposób, ale trochę nie wiem, jak to zrobić siłowo.
No wali komuś zrobił ładnie. Fu.
Jest delikatny szok. Ciekawe, czy do papu nie przyczyni się twój smród z pierdów.
Pączek ile będzie brał, żebyśmy...
Czy nie zaburzy wyniku. Pad, będzie pad, nie pad.
Postproteinowa deaktywacja.
Chciałbym zrobić 125 na 8. To mogę coś takiego zrobić? Czy to już nie?
O, możesz być kim chcesz.
No bo nie wiem, czy tak można.
Można. Generalnie do 10 powtórzeń jest to rozsądne, nie?
No.
Żeby cię to spotencjonowało, a nie zmęczyło.
Zaryzykuję. Ja się zawsze długo budzę na treningach siłowych, więc zszokuję je taką ósemeczką.
Też izometrią czasami robią
Kurwa mać!
tą aktywację, ale ja najmniej wierzę w izometrię, no bo to jest takie... To nie jest pobudzający układ nerwowy. Nie kojarzy mi się z pobudzaniem układu. Bardziej taki...
Bardziej to.
<laughs> No. Teraz ty?
O kurwa, kurwa mać!
Trochę.
Uspokój się, człowieku!
Dobra. Generalnie też bym zrobił wąsko jak owca, ale wczoraj robiłem. <laughs>
To cię po wczoraj spotencjonowało, dlatego tak wypierdoliłeś w pierwszej próbie.
No jak, ty talerz
Rafał dzisiaj od 9:00. Chłopaki. Kurwa, nie dam rady.
Rafał rycerz Jedi, nie? Bo stoi z gimbalem od rana o 9:00, bo na kuchni nagrywali.
Chłopaki, ja dzisiaj zdalnie.
To jest stan z Qui-Gon Jinna chyba, o ile się nie mylę. Bardzo silny styl. Nie? Chyba tak.
To ty powiedz, że to jest twoja główna i na ile, a ja powiem, co z tobą dalej.
To jest moja główna na raz, a może i na dwa.
Ty, żebyś w ogóle to wycisnął.
Żebym w ogóle wycisnął.
Bo ty chyba nie ćwiczyłeś z 3 tygodnie.
Nie ćwiczyłem i schudłem.
I teraz cały trik tego challenge'u między nami tak naprawdę polega na tym, żeby jak najlepiej dobrać tą przerwę po tym, co teraz robi Ponczek.
Spokojnie. O kurwa.
Wow!
Ty!
Zaryzykował!
Zaskoczyłeś mnie, bo.
Czyli wybrał izometrię. <laughs> Jednak.
No nie dało rady wycisnąć.
Izometria! Ja ósemki też zero.
W każdym razie literatura pokazuje najlepsze efekty między 3 minuty a 12. I teraz każdy z nas musi ocenić, mimo braku doświadczenia, kiedy będzie najlepiej zrobić powtórkę. Są 3 rzuty, ale musimy je wykonać jeden po drugim, także zobaczymy, kto najlepiej oceni, nie?
Mhm.
Tam licz pącz minuty swoje.
Proste, proste, proste.
No to ja już nie robię, odpuszczam, czekam 5 minut i lecimy.
Ustaw minutnik.
No, w sensie mógłbyś jeszcze raz, tak żeby zrobić pełne powtórzenie, ale nie wiem, czy warto.
Wiem, 42 lecę. No.
To mogło być nawet na plus, serio, że ci to nie poszło.
Pełny. Myślę, że to jest dobre sprawdzić, jak nie poszło i czy też będzie efekt.
A zmęczyło cię?
No, ja tam się męczyłem ostro.
Ale zmęczyłeś, czujesz się zmęczony teraz?
No.
Czujesz?
Fu! O fu! Kapuchą!
Ja nie mogę.
To nie ja, to nie ja!
O, to ja! To ja!
Nie.
Hop.
To mnie przechyla na prawo, ta prawa coś się zjebała.
Coś też mnie przechyliło.
To wjeżdżam na swoją główną, 120 na miotle.
Ja tu jestem.
Owca sekuruje, bo to będzie z pauzą, także może być powtórka z pączka, zobaczymy.
Góra. Light. Tak myślałem. Hop.
Okej, to jest... To chyba było bardzo dobre.
Dobra. To było bardzo dobre.
No i ja robię 4 minuty. Tak sobie myślę, że to będzie bezpieczne.
Ja już bym szedł.
Pączka próba chyba już jest.
Ja już bym szedł, 6-7 minut minęło już.
Bądź próba.
Czuję większą moc.
Skup się, dupa, plecy.
Dobra, dobra.
Środek.
To co było?
A!
Dawaj zrób iść. Iść! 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 O kurwa!
Kurwa, będziemy mierzyć co
Nie wiem.
Ty!
do centymetra, ty!
Paweł 2.
Raz, dwie, dwie,
Nie no, miarkę mamy.
Jak to jakoś
1/4 stopy.
Miarkę mamy, spoko.
faza?
Nie, bo to wiesz.
A weź z iść przypierdol.
A co to jest? To jest jakaś magiczne zaklęcie?
Iść! Zrób iść!
Jak tenisiści, nie?
Jakbyś pchał kulę.
Iść!
Wyobraź sobie stadion.
Jak...
7000 osób.
Iść!
To tu nie zaznaczam.
No nie, to w ogóle... Ale jaka anomalia! Patrzcie, jaka anomalia, kurwa.
Anomalia.
To jest też to na przykład, o czym Piotrek Grabowski mówi, co skacze u nas na pikniku dzików
Możemy zobaczyć.
Paweł główne grubą linią.
chociażby, profesjonalny dunker, że adrenalina masakrycznie wpływa na wysokość skoku, że są dni,
Ostateczne mierzenie.
Ale wiesz co?
gdzie skacze 10 cm wyżej. Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Dawaj, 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 dawaj. Mocno, mocno na mnie, mocno na mnie. Nie zwalniasz, nie zwalniasz, nie zwalniasz, nie zwalniasz. Mocne dwa na mnie. Mocne dwa na mnie. Mocne dwa na mnie. Nawet ci teraz nie pomagam, bo wiem, że to rozjebiesz.
Kapitanie.
Na mocno, mocno na mnie, nie możesz. Nie możesz tego zawieść. Mhm. Dobra.
8 w skali Beauforta.
O, nie tak łatwo się schudło.
I wyjdziemy. O!
Test.
No dobra.
No możemy iść chyba, tak owca?
To idziemy na twoją.
Ale to tu będzie piłka.
Dawaj jeść. Zyś przypierdol. Odrobinę przed.
Bliżej.
Dalej.
Przypierdol z iś.
Nie wiem.
Iś! Kurwa!
Kurwa, nawet prosto.
Iś! Iś, iś, iś! Iś, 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 iś! Mocne zyś, kurwa.
Kurwienie!
Równo.
Minimalnie za.
No, poprawiłbym.
A owca, skurwiel, równo, trzeci raz,
Czy jednak poprawiłbym?
Ja widziałem tu.
równo. Ja widziałem tu.
Ja widziałem tu.
A ja widziałem tu.
Ale może źle widziałem.
S2.
Wiesz co, ja mam teorię, że ja trochę trajektorię ruchu zmieniłem, dlatego taka anomalia była.
Albo jednak to, co mówiłem, że ci wyszło na dobre, że wiesz, maksymalny skurcz był, nie?
Bo ty masz podobnie.
Główna seria u mnie 140 kg.
Ile to?
140.
Ale na ile?
Nie, dawaj.
Ale potencję wyczuwam. Michał, jak nie ty, to kto? Kto jak nie ty się spotencjuje dzisiaj? Potencjuj, potencjuj to, potencjuj to!
Dobra, pomóż. Nie, nie będę marnował. Nie będę marnował. Inpucik poszedł. Zaraz lecimy.
Ej, ale też miałeś to zatrzymanie, że już nie mogłeś więcej.
Iść!
Może o to chodzi i ty będziesz, jak ty będziesz miał więcej, to nam równanie pasuje.
No.
Bo mi też stanęła sztanga.
Zobaczymy, zobaczymy.
Może być, no.
Mi stanęła.
Fajnie dla nauki, jakbyście wy mieli najlepsze.
No, a on nie. A Robur, żeby miał jak ty.
Robiąc do załamania.
Ale fajny test, saker, kurde, kocham te naukowe twoje te.
Już minutka, czuję.
Czasem, nie zawsze, ale teraz to nie jest nudny test.
No. To dla ciebie, kwiatuszku.
Robur, jak to pobijesz, to jesteś kurwa anomalią.
Dobra, ogień!
Po twojej serii jesteś anomalią pierdoloną.
Jest, tutaj.
O.
Dużo dalej.
Dużo dalej, no.
Dużo dalej.
A czemu ty tak blisko, a owca tak daleko?
Kurwa, co ty robisz?
No ale ja mniej ważę. 3, 4.
Potencja!
Dawaj jeść.
Adrenalina.
To samo, to samo.
Tak poszło dalej. Dalej,
To samo!
Ciutkę dalej.
dalej, jest nagrane.
Tak? Ja widziałem tu.
Zanotuj, bo i tak wrócimy w nagraniu do tego.
Robur, ale kurwa dawaj!
No!
Jo!
Fuck you! No fuck you!
Ty i... Prawie saker, ale saker trochę dalej, no.
Ale to jest nieistotne, chyba Robur prowadzi.
Ale spotencjonował się. Dobra, to ja też od razu polecę.
Twoja chwila prawdy.
Już możemy?
Mhm.
Ho,
Jest.
Ło! Ale daleko!
Gdzieś tu, no.
Jest, no. O, już plecami to.
Ale daleko!
Ale do Robura jeszcze masz chuj.
Dawaj. Aaaa! Kurwo!
O, git.
o, git, git.
Teraz git plecy.
Nie, było bliżej. Ja widziałem, że było tu w ogóle teraz.
Nie, tu było.
Tu było.
Nieistotne. I teraz idziemy po centymetr.
Pół centymetra.
5 centymetrów. Powiedzmy, że środek tego i środek tego.
Liwie.
60 centymetrów owca.
Wszyscy patrzeli. 60. Jest! Drugie miejsce mam! Kurde!
68.
Ej!
No tak 69 bym powiedział, bo trochę
69.
Jestem najsłabszy, mam drugie miejsce.
najeżdżam.
Są jak...
Czyli ponczek 69, 65 centymetrów.
Ale super.
No dobra, 100.
1 meter.
Zróbmy, żeby było...
To.
1 meter.
1 meter.
No. Podsumowując, miejsce pierwsze Metr, miejsce drugie 68 albo 9 cm, 60 i 5 cm ostatnie. Jakie wnioski się nasuwają? Im bardziej ktoś się dojechał na tej serii, tym większy był progres. Bo Robur zrobił największą objętość do upadku, Poncz zrobił największy upadek, Owca zrobił bezpieczny upadek, a ja zrobiłem daleko od upadku.
No.
To są fajne wnioski dla
Fakt, fakt.
I to jest takie dosyć zero-jedynkowe, to jak wyszły te wyniki.
nauki. Mhm.
Literatura nie jest jednoznaczna, jeśli chodzi o pap. Polecam się zapoznać wszystkim sportowcom, bo myślę, że oni najbardziej mogą skorzystać na czymś takim tuż przed głównym eventem.
Mm.
Tyle jeśli chodzi o mnie.
Są zawody w to? Bo dobrze mi poszło. Mogę mieć bardzo dobry być w tej dyscyplinie.
Pchnięcie? Pchnięcie kulą chyba, tylko że to
No.
Nie, w różnicy potencjałów.
jednorącz. Aha, <laughs> to możesz ty zrobić na pikniku dzików. A, no i co? Piszcie, czy chcielibyście, żebyśmy sprawdzili też inne, czyli martwy, ewentualnie rzut piłką lekarską za siebie.
Ja bym chciał to zobaczyć, bo to będzie mega widowiskowe.
Wow! To i daleko to będzie.
Jak ona będzie fruwać, ta piła, wiesz, spod jajca.
No.
I wyskok spotencjonowany przysiadem.
Ja bym chciał...
Takie trzy możemy zrobić, ewentualnie więcej, jeśli seria by fajnie poszła.
O kurde, wyskok.
Mhm.
Skok zajebiście, skacze na 30 cm.
Pamiętajcie, odcinek jest pay-per-view. Łapka w górę, subskrypcja. My jesteśmy wtedy uśmiechnięci i widzimy się tacy w kolejnym odcinku.
Aha, i przegrany wrzuca przegranego kompromitujące zdjęcie wlatuje na Instagram Warszawski Koks.
W tym momencie.
Czyli moje kompromitujące zdjęcie jest teraz na Warszawski Koks.